Rozmowy Leosia z dziadkiem. O szczęściu, które nie ma nóg. Tego dnia Leoś wrócił ze szkoły przygnębiony. Kiedy siedział na kanapie, wpatrując oczy w okno, do pokoju wszedł dziadek. Zauważywszy smutek wnuczka, zapytał: Porozmawiamy o tym, co się dzisiaj wydarzyło? Dziadku, zrobiłem wczoraj rysunek w domu i zaniosłem go do szkoły na zajęcia. Kuba wylał mi na niego farbę. Umyślnie. A wykonywałem go ze dwie godziny, zaczął Leoś. Potem dostałem uwagę od pani za coś, czego nie zrobiłem. No i na koniec lekcji zgubiłem mój ulubiony srebrny łańcuszek. Zerwał się z mojej szyi i już go nie znalazłem. Nie zauważyłem tego. Wiesz, czasami są takie dni, w których wydarza się kilka nieszczęść. Niektórzy wtedy mówią, że wszechświat nas testuje. A ja wolę inne powiedzenie. Wszechświat nas uczy. Nie rozumiem, co to znaczy? To znaczy, że już od dziecka poznajesz różne smaki. Dzisiaj poznałeś smak niepowodzenia, kilkukrotnego niepowodzenia. Ale dziadku, jak mogę być szczęśliwy, kiedy coś takiego się dzieje? Tyle rzeczy w ciągu jednego dnia? Oczywiście, że możesz być szczęśliwy. Na tym właśnie polega ta lekcja. Wnuczek otworzył z zaciekawieniem szeroko oczy, czekając na dalsze wyjaśnienia seniora. Najpierw zrozum, że żadna rzecz nie da ci takiego szczęścia, jak szczęście, które masz w sobie. Ty, ty jesteś odpowiedzialny za swoje samopoczucie, nie posiadany łańcuszek czy zrobiony rysunek. Owszem, utrata rzeczy może spowodować smutek, ale twoim zadaniem jest z nim pobyć przez chwilę, a potem zrozumieć, że jesteś szczęśliwy mimo wszystko. Ale ja lubiłem ten łańcuszek, dziadku, odparł wnuczek. I to bardzo. Dostałem go na urodziny. Rozumiem, ale jeśli będziesz uzależniał swoje szczęście od posiadania na przykład tego łańcuszka, nigdy, ale to nigdy tak naprawdę nie będziesz szczęśliwy. Rzeczy dają tylko chwilowe poczucie satysfakcji i złudne szczęście. Otrzymana od pani uwaga też jest tylko uwagą. Nie uzależniaj szczęścia od ocen dokonanych przez inne osoby, nawet nauczycieli.
A jeśli wiesz, że otrzymałeś niesprawiedliwie uwagę, spróbuj wyjaśnić z panią tę sytuację. Opowiedz też o tym mamie. Myślę, że masz dobrą wychowawczynię. Sprawa na pewno się wyjaśni. W takich sytuacjach trzeba działać, trzeba rozmawiać, wyjaśniać, a nie smucić się. Dobrze, stwierdził wnuczek. Jutro zapytam się pani. I co? Jesteś już szczęśliwy? Zapytał dziadek. Nie bardzo, rzekł Leoś, ale jest mi trochę lżej. Jest ci lżej, bo o tym porozmawialiśmy. Rozmowy z najbliższymi o problemach są bardzo pomocne. Zobaczysz, że jeśli będziesz pamiętał naszą dzisiejszą pogawędkę, następnym razem inaczej zareagujesz w podobnych zdarzeniach. Ale czekaj, czekaj, dziadku. To co, mam się cieszyć, jak coś stracę? Jak ktoś mi zrobi przykrość? Nie za bardzo to rozumiem. Leosiu, szczęście nie przychodzi i nie odchodzi. Ono nie ma nóg, jak również nikt ci go nie daje, rzekł dziadek, kładąc jedną rękę na ramieniu wnuczka. Szczęście masz w sobie, w swoim sercu. Szczęście jest uczuciem pochodzącym od ciebie. A teraz senior dotknął dłonią drugiej ręki jego serca. Tylko tam je znajdziesz. Ono nie jest tobą, ale w każdej chwili możesz je wywołać, jeśli zauważysz, że o nim zapomniałeś. W każdym momencie możesz je odnaleźć, gdy myślisz, że je straciłeś. Pamiętaj o tym zawsze. Natomiast rzeczy, jak i ludzie, one owszem, przychodzą i odchodzą. To ubarwia twoje życie. A wiesz, kto nigdy od ciebie nie odejdzie? Nie. Nie wiem, dziadku. Kto? Mama? Tata? Nie. Zarówno oni, jak i ja jesteśmy z tobą przez pewien czas. Do końca życia tylko jedna osoba cię nie opuści. Ty nią jesteś. Będziesz ze sobą każdego dnia. Będziesz swoim najlepszym przyjacielem, największym wsparciem. Dlatego dbaj o siebie, bo tylko ty jesteś odpowiedzialny za swoje szczęście. Leosiowi zrobiło się cieplej na sercu. Wydaje się, że zrozumiał tę lekcję. Dziadek wziął wnuczka na kolana i zapytał: To opowiesz mi coś więcej o swoim łańcuszku? Jak wyglądał? Wiesz, niektóre rzeczy przychodzą do nas ponownie. Uśmiechnął się i przytulił chłopca.